Po usłyszeniu syreny alarmowej pracownicy oraz marynarze znajdujący się na terenie wyspy jak najszybciej udawali się do obiektów oznaczonych napisem Luftschutzraum, czyli schron przeciwlotniczy. Szacuje się, że w czasie drugiej wojny światowej na terenie wyspy znajdowało się około dziesięciu schronów dla ludności. Na terenie całego zakładu były rozstawione schrony wartownicze takiego typu. W dzisiejszym odcinku zobaczymy schrony dla ludności, które przetrwały do dzisiejszych czasów. Dzień dobry.
Tędy będziemy wchodzić, czy tędy pan?
Dzień dobry. Światło nie działa, mamy latarkę.
Tu działa, z tej strony.
Zachowały się częściowo drzwi drewniane, ale mamy też pancerne gazoszczelne. Okienko. Szef służby rozpoznania radiowęzeł. Tutaj widzimy, że schrony brały czynny udział w tak zwanej zimnej wojnie, czyli udział w schronieniu. Sala konferencyjna. Takie rzeczy już widzieliście na filmie ze Stoczni Szczecińskiej.
Dyspozytor.
Tak. Tu jest jakaś tutaj centrala telefoniczna, zobacz, kable. Lampy. Tutaj były jakieś takie telemównice telefoniczne, coś w tym stylu można powiedzieć. Jest tak.
Pokój operacyjny. Została referentka.
Tu widzę, że są dwie klatki schodowe.
Ale to jest hydroforownia jakaś, czy do sprężonego powietrza?
To jest chyba do wody, do ogrzewania.
Do ogrzewania.
Tak. Znaczy nie wiem, czy do wody, czy nie do pary.
Mo-, no może być, że para, ale, ale jest jeszcze system filtrów już nowoczesnych, żeby tak powiedział, ale...
Pewnie para.
Tak, ta dokumentacja była w tego typu skrzyniach, które się znajdowały. No nawet nie wiem, czy nie są te skrzynie, które były przywalone jakąś
To pochłaniacze.
Tak, filtr, no.
Tak, no bo schron był e, używany w okresie zimnej wojny, w związku z powyższym powinien być w pełni sprawny w tym czasie.
Zostało jeszcze stare logo po stoczni. Obiekt z zewnątrz wydaje się na dużo, dużo mniejszy. Tutaj przejdziemy z kawałek, bym nagrał. No tam jest tylko taki magazynek już. Chyba zbiornik na wodę tutaj się znajduje nawet. Nie, to jest betonowy. Zobaczymy. Aha, tu mamy wyjście z obiektu. I teraz jest tutaj jakiś magazynek.
I wyjścia jeszcze.
Tak, wyjście z obiektu.
No to takie pomieszczenia.
No tak, ale trzeba zajrzeć wszędzie, bo...
Instalacje tylko, tylko ubikacje są.
Ale to są pomieszczenia schronowe, czyli tutaj normalnie to są już te izby takie, powiedzmy, dla ludności, która tu miała się tu chować.
Tak, tak. Ogrzewanie. Plus widzisz, tam jest ubikacja chyba. Tak.
Bo całkiem trochę inne przeznaczenie miały te schrony podczas drugiej wojny światowej, znaczy rozkład pomieszczeń, a co, co innego powiedzmy podczas zimnej wojny, nie? To tak trochę oni tam przemodyfikowali. Bo trzeba pamiętać, że te schrony naziemne były budowane na sto procent dla pracowników. Czyli w pierwszej fazie, w pierwszej fazie planowania schronów było pracownicy dopiero w czterdziestym pierwszym, jak zapada decyzja o powstaniu tutaj tej czwartej flotylli szkoleniowej dla podwodniaków, dla Kriegsmarine, to te schrony są budowane, a tutaj mamy system toalet.
To mi wygląda na oryginalne toalety, wam powiem, bo takie spotykałem też na linii Maginota. Czyli te drewno bym obstawiał, że jest oryginalne.
No to ciekawostka.
Tak, bo już takie spotykałem w swoich tam system. Mhm.
Umywalką, ubikacją, prysznicem na dole.
Nawet nie wiem, czy te umywalki, zobacz, jak nie są oryginalne, czy zmienione, nie?
Oryginalne.
Oryginalne, nie?
Tak.
Tylko krany są. Bo ta taka ciemna... Cie...
Krany są standardowe, wiesz, te, a, a, ale są oryginalne, tak, dokładnie.
Ale zmienione, ale umywalki mogą być oryginalne, bo takie różowe, nie? Czekaj, przejdziemy sobie.
Nie wiem jak tam ubikacja, ale wiem, że drzwi są z Düsseldorfu.
Tak, jest nawet sygnatura starego rzemiosła.
Idealne do biura.
No teraz ludzie w lofcie się lubują. Podejrzewam, że daliby dużo pieniędzy, żeby sobie takie zamontować. No ja jako znawca i miłośnik fortyfikacji, jakbym miał takie wejściowe, to bym się cieszył. Tutaj widzimy kolejną klatkę schodową. Kolejne pomieszczenia i kolejne toalety. Zobaczcie. Pisuary i kolejne pomieszczenie filtrowentylatorowni. Zobaczcie, co się tutaj ciekawego zachowało. Oryginalne spłuczki, czyli te górnopłuki. Super. Ale tutaj macie prawdziwy skarb, te oryginalne górnopłuki, spłuczki, no to jest naprawdę rzadko spotykane. Żeliwne. Tak, tak, tak. Tam są na końcu. Tu pomieszczenie, pomieszczenie jakiegoś...
Szpitalnie albo
Tak, jakaś przerobiona z magazynka, jest apteczka. Leżanka. Leżanka też wygląda na taką z epoki z drewna. Opatrunki, nosze. Nosze to już zimnowojenne. Ale tutaj mamy coś takiego jak te zawory do podciśnienia, czyli w schronie było wytwarzane nadciśnienie. Powietrze wydobywało się ze schronu, a w razie W to się zamykało, żeby... I tu mamy jakiś system szaf. To jest zabudowa. Hmm. No tutaj mógł być też oryginalnie lazaret jakiś, jakaś taka izba. Opatrunki zimnowojenne.
Tak, tego tutaj jeszcze jest dosyć sporo.
Do odkażania.
Odkażacze chemiczne.
Tak, tak.
Tu pana kolega zwrócił uwagę na grzejnik.
To jest okrętowy grzejnik niemiecki.
Okrętowy mówisz?
Tak.
To ja nie, no to jesteś...
Z radiatorem. Także to jest oryginalna rzecz. Właściciele.
No czyli wiesz, no pewnie... O, zobaczcie, nawet na drzwiach widzicie, weszliśmy, nie zauważyliśmy, że jest pomalowane na żółto. Co ciekawe, Niemcy doszli do wniosku, że malując drzwi do schronów na niebiesko, są one niewidoczne w nocy. Po prostu są te drzwi niewidzialne. Więc to jest też taka ciekawostka. Magazyn masek.
Tak, te wszystkie pomieszczenia były używane jako magazyny. Tutaj cała załoga miała maski przeciwgazowe, kombinezony chemiczne, sprzęt do odkażania, sprzęt do odkażania pojazdów, do sklepy.
Ale to zostały jeszcze całe kartony. O P jeden chyba to jest, tak? Czy to są te chlebaki?
To jest nie maska. To jest
Tutaj jest tak naprawdę
No to
maska.
jeszcze, tego tak naprawdę tu jest jeszcze,
maski, maski tylko. Od groma.
nie wiem, aż tak bardzo to się, aż tak bardzo nie potrafię się.
To będzie, jak będzie pomieszczenie agregatorowni, to znajdziemy. To będzie takie szczególne, zaraz zobaczymy. W niektórych jest u góry, w niektórych na dole.
Oni przebierali cały ten, cały bunkier i pokoje pomieszczenia.
To strażacy, hydronetka, hydronetki. Tak, tu hydronetki, tu syrenka.
O, nawet mamy aparat.
No i fajnie.
Jest.
No.
<laughs> Jest.
Są jakieś fiolki. Lepiej nie pytać.
O, tutaj zobaczcie kombinezony, jak to wygląda wszystko.
Tak, tak. No tam jest też tysiąc skrzyń, nie?
Mnóstwo wyposażenia. Skrzynie pełne masek. I zbiornik wyrównawczy.
Tak, i te maski, i ten całe wyposażenie z okresu zimnej wojny, te, które się będzie nadawało jeszcze do czegokolwiek, trafi do Muzeum do Szczecina.
Zobaczcie, zostały dwa filtry. Obeszliśmy jeden z większych chyba naziemnych schronów na terenie stoczni Gryfia, a za chwilę udamy się do kolejnych.
Budynek G dziesięć, w którym jesteśmy, to jest największy obecnie budynek na terenie wyspy. Z zewnątrz, jeżeli się na niego popatrzy, to wygląda na budynek administracyjny. Mnóstwo okien na trzech piętrach. Natomiast faktycznie całe wnętrze tego budynku to są cztery poziomy hal magazynowych. To są dzisiaj główne magazyny, e, główne magazyny Gryfii. Kilkanaście tysięcy metrów kwadratowych powierzchni magazynowej, a pomieszczenia administracyjne otaczają po prostu pomieszczenia, e, pomieszczenia magazynowe. Także widok budynku kompletnie myli. To jest budynek logistyczny, a nie budynek administracyjny.
Dzisiaj, ale czy w czasie drugiej wojny światowej, w czasie istnienia czwartej flotylli mogły tutaj odbywać się wykłady, mogły być to sale wykładowe?
Mogły być sale wykładowe, ale równocześnie każde przedsiębiorstwo remontowe potrzebuje magazynów. E, te powierzchnie, które tutaj są, e, wzmocnienie stropów, których w tym budynku wskazuje, że to raczej pełniło e, rolę magazynów, a nie, nie role administracyjne. Winda, która przemysłowa, która tutaj kursuje, kursuje w oryginalnym szybie windy, w związku z powyższym to też wskazuje na to, że to były pomieszczenia magazynowe.
A mam jeszcze jedno pytanie, no bo docelowo budynek może być projektowany pod kątem magazynów, ale pamiętajmy, że dopiero dwa lata później po wyprojektowaniu i wybudowaniu wchodzi tutaj e, Kriegsmarine. Czy nie można było wydzielić, czy nie zauważyliście, że na przykład niektóre pomieszczenia, to oczywiście to nie musiało być dużo tych sal, tak? No bo nie zawsze odbywały się zajęcia praktyczne.
Tutaj jest bardzo dużo w tych pomieszczeniach administracyjnych sal, które wyglądają na sale wykładowe. Więc co do tego, że można tutaj było organizować szkolenia, wykłady, to nie mam żadnych, żadnych wątpliwości.
Musimy w...
Natomiast ten budynek jest po prostu bardzo, bardzo duży. Tutaj można zmieścić, jeżeli tutaj w tej chwili w pomieszczeniach biurowych spokojnie usiedliby wszyscy pracownicy Gryfii, łącznie z pracownikami bezpośrednio produkcyjnymi, jeszcze zostałoby miejsce.
Musimy zaznaczyć, że był tutaj jeszcze jeden taki bliźniaczy budynek, który został zniszczony, prawda?
Tak, duży budynek jest, który jest na mapie, tylko na mapie widzimy i odkąd Gryfia istnieje, nie było.
Już go nie było, tak?
No tu ciekawostką tego budynku jest to, że to jest budynek z wieżą zegarową.
Eee, I też w ramach wchodzenia i szperania po kątach Gryfii odnaleźliśmy dzwon. Eee, prawdopodobnie to jest dzwon z tej wieży zegarowej. On w tej chwili przez naszych pracowników został odrestaurowany. I gdyby udało się zdobyć środki na renowację wieży, renowację zegara, to być może dzwon na wieży zegarowej w Gryfii zabije ponownie, wybijając godzinę.
Zabiję ponownie.
Dwa słowa? Zobaczcie, jesteśmy w budynku, w którym były wykłady i każde piętro zostało przystosowane do tego, żeby stawiać opór bombie, która na nich spadnie, czyli wszystkie stropy są betonowe. Zobaczcie, piwnica została zamieniona na schron, wszędzie są drzwi gazoszczelne i po prostu słuchacze Kriegsmarine zbiegali po prostu tylko do piwnicy. Teraz pójdziemy, zobaczymy, jak te piwnice zostały przystosowane. Jak widzicie, to znaczy dobrze ze wszystkich schronów.
No stro.
Wszędzie jest e, wyjście ewakuacyjne oraz wzmocnienie konstrukcji.
Czyli tutaj mamy wyjście ewakuacyjne, tak? Otworzysz?
Nie, zamknąć.
Otworzymy na chwilę? Ale otworzymy na chwilę. Aha, to jest okno.
Tak.
Czyli wyjście, czyli okiennice. Ale jest, zobaczcie, tabliczka.
Też z Dortmundu.
Dortmund, też Dortmundu.
Ale drzwi są takie same w stronie.
Tak, tak, no został przystosowany.
A po, po drugiej stronie popatrzymy.
Cały budynek został, bo oni z wykładów od razu lecieli na dół. Każdy strop betonowy, który tutaj jest, że miał zatrzymywać bombę, nie miał od razu spaść do piwnicy, tylko po kolei uszkadzać ten.
A, jak było coś, no.
A tam już panowie możecie sami, ze względu na wodę, na tym.
Dobrze. Jak widzicie, wszędzie zostało to podzielone na sekcje.
Mhm. Tu chyba wyjście mamy, czy przejście do drugiego mogę?
Do magazynu przejść.
Przejście.
Do drugiej części.
Pomieszczenia mogę. Tutaj znajdują się łaźnie. Ale zobaczcie, z Lubeki. Zamknięcie otwarte. Toalety już wyremontowane. Ale tutaj zobacz, jaka fajna jest ta yy, do zamknięcie z lub wyprodukowane w Lubece. Czekaj, tu oryginalne toalety.
Tak, tak.
Czekaj, puść mnie tam, ja przejdę pierwszy, pójdę, nagram.
Kamienic tam jest błoto po kostki.
Dobra, no trochę wejdę, no żeby już zobaczyć.
No z drugiej strony jest, chodź, pokażemy tego budynku, jest bardziej sucho.
Poczekaj, przejdę tam. Jak już weszłem, trudno, jak mam się zmoczyć, to się zmoczę. Ale wejdę.
Zobaczcie, tutaj też zachowały się te oryginalne okiennice. Drzwi do kolejnego schronu. Już moment, sekundę. Tam jest zamknięte na kłódkę, nie wejdziemy. Ale jeszcze tutaj zajrzymy. Jakiś warsztat. To fajny taki zawór do powietrza wyprodukowany w Lubece.
Znowu mamy te same drzwi.
Tak naprawdę to Gryfia przetrwała tylko dlatego, że była na wyspie. Nikomu się nie chciało zobaczyć, że taka jest stocznia.
Tak. Dokładnie tak.
Bo jakby to było wielkości Warskiego, to...
Studenci szukali się.
Studzienkę też znaleźli. Słuchajcie, kolejne drzwi z Dortmundu. Czyli to jest kolejny element tego samego, ten sam wykonawca, budując wyspę. Mamy tu jest kolejna tabliczka
To samo.
Mhm.
Dortmund.
O, teraz dobrze widać. trzydziesty dziewiąty luty.
Szukali ze studzienki, tam są.
Tutaj są studzienki.
Tak, tak.
No te piwnice są ogromne, one tutaj mogły naprawdę pomieścić bardzo dużo ludzi.
Tam jest studzienka.
O, tutaj mamy łazienkę.
Tą klatkę.
No jest, ale to jest studnia chyba do czerpania wody.
No nie wiem czegoś.
Być może piwnicę, czyli schron, miał swoje ujęcie wody. Zobaczcie, ławka jakaś. Tu już nie ma tych okiennic. Ale to moim zdaniem jest ujęcie wody.
Też możliwe, bo jakaś wielka rura wychodzi.
Yy...
Tak.
Tak, tutaj było ujęcie wody. Kolejna tabliczka.
To jest Dortmund.
Dortmund i tutaj co my tu na koniec? O. Baczność, już tego nie widać, ale czy, czy tutaj od zawsze była jakaś rozdzielnia elektryczna? Tutaj mamy filtrowentylatorownię, zobaczcie. Tutaj znajdował się i teraz pytanie, czy to tylko po wojnie, no bo filtry są powojenne, czy za czasów niemieckich też tutaj była, tylko po prostu ją... Ale rury żeliwne są oryginalne.
Chociaż to też wygląda tak, te kwadratowe te, Niemcy robili takie kwadratowe.
Tak, to kanał wentylacyjny też.
Więc być może, że, że oryginalne to jest. Nie wiem, jaki jest silnik, ale silnik nie ma żadnych tabliczek na tym.
Akurat to nie projektowałem, ale...
Poczekaj, bo cię bardzo słabo słyszę, muszę wyjść na górę, bo jestem w piwnicy G dziesięć. Zaraz zadzwonię. O, teraz już.
No jeszcze kolega jest.
Tutaj tak, jestem ostatni. Tutaj to.
Kolejny schron, tym razem dużo mniejszy, ale zobaczcie, też ma tą, ten duży przedsionek, który chroni przed falą uderzeniową. Strop ma jakieś dwa metry. Drewniana podłoga. Jedno pomieszczenie tylko tak naprawdę. Ale zobaczcie, czy już zabrakło środków, czy teren był mocno zalewowy i mieli problem z wodą, dlatego zbudowali takie ruszta. To można się skłaniać, że te ruszta są oryginalne. Te już nie, no bo tutaj jest gęsto, chyba że one się przesunęły po prostu.
Oryginalny, bo to
Tak.
Tak, jedno pomieszczenie po prostu. Tak spróbuję wam je pokazać.
Myślę, że i tym razem udało mi się pokazać Wam coś ciekawego. To cześć, do następnego.